Cytadela będzie już pokazywana raczej w ładniejszym otoczeniu. No tak, wysadź mi wszystko, draniu. Wysadź wszystko, draniu. Nawet nie zostawisz jednej kości. Boże, a to mnie wkurza. No tak, wysadził to i tyle, tak? I tyle. Wysadził i już nie ma. Jak ja nienawidzę tych postaci. Dobra, zaczynamy tutaj. Mniej więcej coś takiego powinno tutaj powstać. No, myślę, że